Hej kochani, witajcie serdecznie w kolejnym odcinku z Crab God. I patrzcie, wszedł mały paczek. Paczek mały wszedł. Widać teraz pod każdą planszą, co nam może zaoferować. Widok naszej kolonii w ogóle się pojawił tutaj. Opis z legendą, co oznacza co. Nagroda ekologiczna, małż, pożywienie, skarb. No, fajne bajery. Nagroda ekologiczna to jest chyba właśnie... Gdzie to będzie? Nagroda ekologiczna. To był ten kamień obok taki narysowany, a teraz... Kurczę, teraz nie widzę, żeby tutaj było. A chciałam się kierować, ale... No nie mogła nam się zmienić plansza, nie? Tu mamy skarb, jajko i normalny kamień, normalny kamień. Tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma, tu nie ma. Tu nie ma, się muzyka zmienia, tu nie ma, tu nie ma. No nigdzie nie ma nagrody ekologicznej. Halo. <laughs> Tak to my się bawić nie będziemy. No ale dobra. Mamy jedno jajko, jeden kamień rytualny i małże. Oraz dwa jajka, dwa kamienie i skarb. O. Fajnie są zaznaczone. Dobra. A swoją drogą, o, możemy nawet jeszcze zanim zaczniemy zmienić nazwę. To od razu zacznę może na początku odcinka, żeby na koniec już nie. Logi. Logi jest zesty. Nie, to są chyba na pewno Jasia, Kati, Pej, Daria. Na pewno Klaws jest kimś nienazwanym, więc tutaj kaczka chciała być <laughs> krabikiem. Kaczka ma długi name. Zobaczymy, czy się zmieści kaczka Kabibara. Kabibara. Może być taka długa. O, mamy 16, to niech będzie. Kaczka Kabibara. Proszę bardzo, jesteś naszym zbieraczem, moja droga. A my lecimy sobie teraz po kolejne dwa jajka. Tak, Logi jest nazwanym naszym krabikiem. Widzę w notatkach. Wykluwamy krabika kolejnego. I teraz tak. Agnieszka podpowiadała, żeby naszym budowniczym, to jeszcze pod starym podejściem był komentarz, ale oczywiście może się tyczyć jak najbardziej teraz nowego podejścia, żeby właśnie młotkowym dawać więcej życia i na przykład więcej ataku, bo oni jednak podczas ataku właśnie stają się takimi tankami i rzucają się do walki, no i nic z tym nie zrobimy. <laughs> Może weźmiemy sobie teraz właśnie drugiego budowniczego, bo mamy tak, trzech walczących, dwóch zbieraczy, dwóch ogrodników, dwóch... Myślę, że możemy wziąć sobie budowniczego.
O, a tu już następny. Kurczę. No i teraz co ja z tobą zrobię? <laughs> No niestety gramy na opcji, gdzie nie możemy... Ja lecę po kolei. Gramy na opcji, gdzie no nie możemy zmieniać ról, tak? Mamy taką modyfikację naszej, nie wiem, naszej rozgrywki, o może tak. Wykop skarb, wykop skarb. Gruzu nie możemy jeszcze zamieniać niestety. To pousuwać. Oczyścić i co? W prawą stronę mamy już... Okej. Zacznijmy może od usuwania tych chwastów. Myślę, że od tego możemy zacząć. Tu też nie mamy nic za bardzo do niszczenia, żadnych przeszkód. Mamy tylko gniazdo mrocznic. To w sumie możemy już zacząć je atakować, żeby przed nocą przypadkiem nam to nie przelazły. No przydałoby się jakiś kamień właśnie szybko zrobić, żeby... O. Żeby była możliwość ulepszenia na tych gruzów, na te pułapki, chociaż mury, pułapki. Ohoho. Atakowanie gniazda niestety je wkurza. Tu sobie jeszcze damy po jednym. Tu damy ten, żeby było po jednym. Jak my tu jesteśmy już zmierzch, no dobra, to już nie będę wysyłała nikogo. Pojawiły się błazenki. Błazenki potrzebują ukwiału na drugim poziomie, w ogóle na poziomie, żeby stać się podwójnej, mieć populację, więc spoko. Z prawej strony chyba idą tak. No to zaznaczę wam, żebyście atakowali. Ale zaznaczyłam, żeby atakowali. A myśliwi jakoś tak niezbyt. Ogrodnicy mogliby pójść na lewo już. O, tu jeszcze. Pak, pak. Co my tu mamy w ogóle? Danina wysokości pożywienia i koralowiec spiralny na czwartym poziomie. Proszę bardzo. To tu jest na pierwszym i chyba tu walnęłam jednego, tak. Tu będzie na drugim i tu będzie na drugim. No i elegancko. I będzie zrobiony kamień rytualny numer 1.
A jedzonko zbieracie? Chyba zbieracie. A tutaj co mamy? To już mamy, to już mamy. Dobra. Pożywienie już jest. Teraz koralowiec na drugi poziom, proszę. Bo nie mam tego ulepszenia, że na trzeci możemy, nie? To jest bardzo przydatne. Dobra. No to możecie zaatakować w sumie to i oczyścić ten kamień, bo modlący się też niech mają co robić. Pomada sobie maszeruje. Tup, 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 tup. Fej tutaj koralowiec ulepsza. <laughs> A tylko ty jeden? Obserwator silny. O, Shelly Bean, to nowy jest nasz myśliwy. O! No spokojnie, wracaj! Wracaj! <laughs> Nie bój się, nikt ci tu krzywdy nie zrobi. O! No biedna. <laughs> Ale za to ile żarełka? O, proszę to usunąć. To się już usuwa, to się już usuwa. Proszę czyścić kamień. To też jest do oczyszczenia, już zaznaczone, tylko oni mają swoje priorytety. Proszę bardzo, rytuał. Myśliwi mogą budować pułapki, szybkość uprawy. Budowniczy mogą wznosić mury blokujące stworzenia przydenne. Ja myślę, że pułapki były fajniejsze od tych murów, bo oni tak czasami stali za tymi murami, bez sensu to było. Więc możemy sobie budować pułapki teraz. A poza tym tak, co my tu mamy? Ślimaczki. Strawo meduzy na 6. poziomie. No proszę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Proszę bardzo, zrobimy tak. Do tego płaszczka będzie, dobra. A garbik, żeby był? A, błazenek na 12 błazenków. A to akurat straf meduz się zrobi. A, pułapka. No i widzicie, oni tak stoją tutaj, więc ta pułapka w sumie nie będzie miała sensu, no ale będziemy ulepszać budowniczych, żeby jednak faktycznie mieli dużo życia, a jak są tankami, to będą mieli. Będziemy inwestować w ich życie.
O, już 8. Już was chyba odkryliśmy, nie? Ostatnio jak to tam ma działać. Im więcej podstawowych roślinek, tym więcej naszych zwierzaków. Dobra, a co tutaj mamy? Danina wysokości łaski i danina wysokości pożywienia. Okej. To nie jest trudne. Tu mamy pułapkę. Tu już nic nie mamy. Tu macie... Aha, wy tu ulepszacie dopiero, dobra. 12 błazenków to będzie też więcej garbików. Nie wiem, czemu mam ochotę mówić na nie głupiki. <laughs> Chociaż do głupików podobne nie są, ale są garbiki. O, proszę bardzo. Koralowiec łosiorożny. I ile tego łosiorożnego? 4, czyli tu 2 i jeszcze gdzieś mamy ten koralowiec. To jest chyba ten. Ale nie mamy wiary. Nie, nie, nie. Chyba trzeba będzie teraz w wierzącego zainwestować. Co to jest? 75 łaski muszę wydać na to. No dobra. Ale ładnie tutaj pływają sobie tak w statku. Takie Nemo, nie? Błazenki. To Nemo był błazenkiem? Kurczę, nie wiem. Ale tak wygląda trochę jak Nemo. Już mam 75? Tak. No to bierzemy rytuał. Mury. Minus 20% szybkości ruchu zagrożenia i... Z jednej strony korcą te mury, ale myślę, że sobie to rozegranie zrobimy inaczej. I pójdziemy w zagrożenie, że będzie 20% szybkości ruchu. Będzie wolniej szło. No zobaczymy. No chciałam ulepszenie naszych farm, ale no niestety nie tym razem. Nie tym razem. O, zobaczcie, ile to jest tego żarełka. Ale ładnie wyglądają te meduski. Bardzo ładnie. W ogóle śliczna jest ta gra. <laughs> Mówiliście, że kojarzy wam się trochę z tą, ze SpongeBobem. <laughs> Tararata. A jak tam? Aha, na drugim. Bo i ja miałam go ulepszyć, ale ja go miałam tu. O, i tu.
I pojawią się później żarłacze karaibskie. Zaczną mi wyżerać, ale dzięki temu, że one wyżerają nam inne rybki, no taka natura, to będziemy mieli dużo jedzonka, które trzeba będzie po prostu podnieść. A mając dwóch zbieraczy, gdzie kaczuszka jest na pierwszym poziomie, trzeba będzie jakieś, nie wiem, szybkie chodzenie zainwestować. Idą. O i właśnie, ci dostaną po pułapkach, ci zostaną strąceni. Elegancko. Te początki się wydają takie łatwe, nie? Okej. Co tu się podziało? <laughs> Człowiek na chwilę odejdzie od kompa i już zapomina. Ale dobra. Mieliśmy sobie tak, szarki jeszcze. Koralowiec spiralny 6. Możemy sprawić nawet, że będzie go więcej. Czemu nie? Wszyscy będą na zielono. No i teraz tak naprawdę poczekać, aż jedzenie się uzbiera? <laughs> Znaczy, możemy poulepszać pułapki. Ale to dalsze, myślę. O. Mamy świt, więc akurat jest na to czas. I zasoby. Mniej więcej. Proszę bardzo. I mamy wszystkich dużo. Można zrobić jeszcze tutaj na przykład koralowiec jeleniorogi. Jakby było miejsce. To wszystko jest na drugim poziomie. Łosiorożny? Nie, jeleniorogi. Łosiorożny. To możecie ulepszyć. W sumie już nic nie jest potrzebne za bardzo. Ale zdecydowanie mamy za mało wierzących. <laughs> Wierzących. Jak w kulcie tych owieczek. Wierzący. No, mamy zdecydowanie ich za mało i musimy polecieć. Następny krabik to będą... A nie, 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 nie. <laughs> A nie, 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 nie. A ta jeszcze jeleniorogiego zrobimy, żeby tych było więcej, bo widzę, że te garbiki to są wyżerane. Nie, nie, nie. No chciałam w sumie ulepszyć pułapkę. A na tym mi też zależało. Nie, nie, nie.
<laughs> Skarbów już nie ma, nie? Nie jestem ślepa. To jest wszystko, to jest jedzenie. Oni po prostu muszą to pozbierać. No, boli mnie to właśnie, że tego jedzenia tyle na ziemi leży. I oni tak wolno to zbierają. Bo tu leży, tu leży, tam leży, tu leży. <laughs> O, z prawej strony chyba atakują. Ale też wyleźli przed pułapkę. Gdzie jest ta pułapka? Już tu mi zniknęła w tej walce, ale... No właśnie, tu jest pułapka. Czemu oni tak wychodzą czasami? Ale przeciwnicy są wolniejsi, nie? Zobaczcie, jak te brzydkie rozgwiazdy małe się toczą powoli. No i po co wam ta pułapka tutaj, jak wy tu wyłazicie? No, głupiego robota. Dobra, to co, zbieramy 110 czy zbieramy więcej? Tu na pewno ta pułapka <laughs> da radę, bo jest przy samym końcu. Tu piękny rekinek nam... O, a kto zażarło rekina? Co zażarło? Czemu zniknął? Wymarła? A może dlatego, że płaszczka wymarła. Płaszczka potrzebuje więcej ślimaków, a ślimaki potrzebują mózgowych i stołowych. O, akurat jeszcze po jednym można walnąć. W ogóle ulepszyć można. Mózgowy. O, tutaj jakieś w ogóle punkciki. I stołowy też można ulepszyć. Stołowy był... To jest ten, nie? Tak, tylko 35 potrzebne. I ulepszyć stołowy. Więcej ślimaczków będzie. Myślę, że na 110 pójdziemy. Chociaż może być trudno. Coraz trudniej, a jakbyśmy mieli więcej jedzenia i ulepszali więcej nasze kraby, to by było coraz łatwiej. No to logiczne, nie? <laughs> Ja wiem, bardzo logiczne. Hop, hop, hop. A jak ładnie dorzucają. No i co? Popatrzcie, to jest w ogóle mały ten. Mały rekinek i duży rekinek. Chyba że to jest taki efekt, że on jest daleko niby, że jest mały, ale wydaje mi się, że to jest po prostu mały rekinek. Tak nie można na niego kliknąć. Może jest daleko. Już nie wydaje się daleko. <laughs> Wydaje się mało. Jak tam ślimaczki? O, ślimaczki już się zrobiły 4. Płaszczki. W ogóle płaszczki są zeżerane przez coś? Tak, przez tych. Przez żarłaczy. O, proszę. No dobra, mamy to. Mamy jedzenie i zanim zajdzie jeszcze noc, to myślę, że możemy wymigrować. Nazywanie już było, więc teraz tak naprawdę możemy po prostu ich nakarmić i zobaczyć. O. Kati, nasz budowniczy. Udźwig pożywienia, obrażenia do ataku nie. Wytworzenie pożywienia, gdy buduje mury nie. Szybkość prawa. Ojej, jakie złe rzeczy. Ojej. Ojej. No chyba nie pozostaje mi nic jak szansa na wytworzenie pożywienia, kiedy budujesz mury, ale ja te mury to w ogóle chciałam omijać w tym <laughs> podejściu. O, Joasia, nasz zbieraczu. No, udźwig pożywienia spoko. Szybkość ruchu i łaska za pożywienie też spoko. Maksymalne zdrowie i no myślę, że weźmiemy to. Będzie więcej łaski za dostarczanie pożywienia, a twoją główną rolą jest dostarczanie pożywienia. No najgorzej właśnie, że te jedynki nie levelowały. <laughs> O nie. O nie. No i teraz mamy do wyboru dwie jaskinie. Jest to jaskinia z jednym jajkiem i z jednym kamieniem, bądź też jedno jajko, jeden kamień. No trudno. Ale dobrze, to sobie w następnym odcinku, moi drodzy, przejdziemy, bo dzisiaj czas mnie goni, więc taki odcinek troszeczkę krótszy. Mam nadzieję, że się nie pogniewacie. No i oczywiście, jeżeli się podobało, to poprosiłabym o te łapki. I w komentarzach, jak zawsze, piszcie, jeżeli chcecie zostać krabikami, to ja bardzo chętnie Was ponazywam, bo zobaczcie, jest jeszcze trochę wolnych miejsc. Raz, dwa, dwa. Czy zesty to jest... Kurczę, żebym teraz nie walnęła gapy. Ale chyba zesty to jest krabik jakiś do nazwania. Logi na pewno jest nazwany, obserwator pomada tak. Także trochę miejsc jest. Mam nadzieję, że się podobało i do następnego. Bye!